Dzień dobry, witam w Zespole Szkół Technicznych w Tarnowie Podgórnym. Zapraszam.
Dzisiaj mam nadzieję, że skutecznie otworzymy nowy rozdział w historii Tarnowa Podgórnego.
Mamy nadzieję, że ten sprzęt, który dzisiaj przekazujemy, będzie pomocny temu młodemu pokoleniu.
Dzięki firmie Amica dostaliśmy taki piękny piekarnik i chcę z Mikołajem razem tutaj, Karoliną i Kajetanem, oczywiście Olcią i panią Anitą, e, przygotować dla Państwa mięso metodą sous vide.
Sous vide to znaczy w próżni, czyli y, tak naprawdę tlen nie będzie dotykać nasze mięso. I naprawdę teraz mamy świetny warunek, żeby dobrze się bawić, więc zróbmy to doskonale.
Dzisiaj powstała pracownia wyposażona przez firmę Amica.
Firma Amica przekazała nam sprzęt, między innymi piekarnik, płytę indukcyjną, okap i też sporo sprzętu drobniejszego kuchennego.
Grupa Amica nie zapomina o społecznej odpowiedzialności biznesu. Współpracujemy lokalnie z różnymi jednostkami szkolnymi i mam nadzieję, że właśnie nasz sprzęt będzie pomocny w kształceniu młodej kadry.
Być może, że po tych warsztatach uczniowie odkryją pasję i zaczną interesować się też zawodami kulinarnymi czy gastronomicznymi.
Jest to dla nas przyjemne, pożyteczne, miłe, sympatyczne, sięga do korzeni, do emocji. No i szczerze mówiąc, nie widzę w tym interesu. <laughs> Widzę w tym przyjemność przede wszystkim.